Siemanko. Walentynkowe wydanie specjalne. Witam wszystkich w to niedzielne popołudnie, święto zakochanych. Mam nadzieję, że romantyczną kolację lub obiad macie już za sobą, bo mamy dzisiaj dla Was coś specjalnego. Możecie zostać testerem naszych zanęt. Marcel Van Den Eynde. Bez wątpienia znacie belgijskiego giganta, producenta zanęt. I z pewnością pamiętacie, jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku zdobywaliśmy tytuł drużynowego mistrza Polski. Drużyna Van Den Eynde Robinson Team zrealizowała ten cel między innymi z pomocą zanęt Marcela. I tutaj mamy dla Was coś wyjątkowego. Miło nam poinformować, że rusza trzecia edycja akcji Zostań testerem naszych zanęt. Co musicie zrobić? Po pierwsze, wejdźcie na stronę w w w kropka facebook kropka com slash Robinson Europe. Na samej górze będzie przypięty post z plakatem akcji konkursowej. Pod tym plakatem w komentarzu musicie zawrzeć kilka bardzo cennych dla nas informacji. Po pierwsze, napiszcie, jaka jest wasza specjalizacja wędkarska. Czym najbardziej lubicie łowić? Maczem, feederem, tyczką, może inna dziedzina, w której możecie wykorzystać zanęty. Punkt drugi. Napiszcie, w jakim regionie łowicie. W punkcie trzecim zawrzyjcie wszelkie informacje dotyczące waszych dodatkowych działań. Być może prowadzicie jakiś kanał na YouTubie, którym chcielibyście się pochwalić. Może część zdjęć z pięknymi rybami publikujecie na swoim Facebooku, który chcielibyście nam pokazać. Z dodatkowych opcji może być to oczywiście Instagram, wszelkiego rodzaju blogi. Jesteśmy bardzo ciekawi, w jaki sposób prezentujecie innym swoją pasję. W tym samym komentarzu napiszcie od trzech do pięciu zdań, e, wasz krótki wędkarski życiorys. I na końcu dodajcie jedno zdjęcie waszego autorstwa, które najlepiej oddaje zamiłowanie do wędkarstwa. Może to być oczywiście zdjęcie ze złowioną rybą, z jakimś pięknym krajobrazem lub z wszystkim tym, co utożsamiacie z wędkarską pasją. Bez wątpienia pod postem konkursowym pojawi się mnóstwo komentarzy. Z naszej strony możemy obiecać Wam jedno. Przyjrzymy się im wszystkim. Na Wasze zgłoszenia czekamy do piętnastego marca, a już tydzień później, czyli dwudziestego drugiego marca, ogłosimy listę piętnastu zwycięzców.
Te piętnaście osób otrzyma od nas pakiety zanęt Marcela Van Den Eynde wraz z upominkami od firmy Robinson. W tym roku zrobiliśmy naprawdę bogate pakiety. I tutaj jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Chcecie zwiększyć swoje szanse? Pod filmem na YouTubie, pod tym filmem, który teraz oglądacie, dajcie łapkę w górę i w komentarzu napiszcie: chcę zostać testerem zanęt Robinsona. Spośród osób, które napisały ten komentarz, wylosujemy jedną, która dołączy do grona wybranej przez nas piętnastki z tak zwaną dziką kartą. Łącznie zwycięzcami więc będzie szesnaście osób, które otrzymają od nas specjalne pakiety oraz upominki. Czego będziemy oczekiwali w zamian? Przede wszystkim rzetelnych i szczerych relacji wraz ze zdjęciami z Waszych połowów. Pamiętajcie jeszcze jedno. Z najlepszymi być może podejmiemy długotrwałą współpracę. Zapraszam wszystkich do dobrej zabawy i życzę odrobiny szczęścia. Wszystkiego dobrego.